Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda. Ze mną za sekundkę będzie Lena, która wejdzie do klasy. O, już przyszła uczennica nasza.
Dzień dobry, ja 5 minut przed, bo ja muszę się tu rozpakować i tak dalej.
Dobrze, więc ja Wam opowiem, o czym będzie odcinek. Ostatnio Lena poprosiła mnie, żebym ją pouczyła do klasy drugiej. Nie pouczyliśmy się i zrobimy taki test, czy w ogóle Lena poradziłaby sobie, powiedzmy, bez nauki, na ten moment oczywiście, potem musi się uczyć, z zadaniami drugoklasisty. Ja wydrukowałam sobie tutaj takie egzaminy i zobaczymy. Nie będę jej pomagać, no chyba że naprawdę nie będzie wiedziała jakoś zadania, to postaram się jej tylko wytłumaczyć. Nie będę dawać jej odpowiedzi, bo chciałabym, żeby starała się sama na to wpaść. No i zobaczymy, czy Lena zda ten egzamin, czy nie zda egzaminu. Lena już jest gotowa prawie, tak? Ja na samym początku oczywiście chciałabym z Wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama, na mojego TikToka i wpadajcie na kanał do Lenki. Ale zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, chciałabym Wam coś powiedzieć. Już dziś swoją premierę ma film od Disneya pod tytułem Nawiedzony Dwór. Jest to film, w którym jest dużo śmiechu, no i oczywiście sporo dreszczyku. My wybieramy się całą rodzinką, a teraz chciałabym Was zaprosić na zwiastun tego filmu.
Dzwoniła do mnie taka fajna babeczka. Jest przekonana, że w jej domu straszy. Chcesz zyskać wieczną sławę?
Czemu masz kota?
A to nie twój?
Nie.
To piękny stary dom, ale o północy zaczyna żyć własnym życiem. Widzisz?
Musimy wezwać posiłki.
Dobra, to montujemy ekipę.
To dziecko z matką musi stamtąd spadać. Historia dworu to litania koszmarnych wydarzeń.
Gabi!
Jestem zawodowcem i wygryzę każdego zgona.
Przed czymś uciekają.
Trzeba odprawić rytuał wypędzenia.
Niespodzianka. Już 999 dusz mieszka pod tym dachem, ale z powodzeniem zmieszczę jeszcze jedną.
Nie! Nie!
Żeby duch straszył innego ducha, to to już nie fair. Wojna już trwa, czy tego chcesz, czy nie.
Jak nas pokonają, zostaniemy tu na zawsze.
Nie jesteście takie straszne, bez przesady. No, może ten zgniłek. Możesz się odwrócić, przez ciebie trochę tracę. Dzięki.
Nawiedzony dwór.
Uchyla rąbka tajemnicy, ale wiedza kosztuje. $3.
Ile? Rozbój w biały dzień!
Kto to się odezwał?
I tak, ja tutaj powiem wam, mam chyba strasznie ciężko było mi znaleźć zadania z polskiego, bo jak już były jakieś zadania, to było zadanie, jakaś tam strona z jakiegoś egzaminu, ale na przykład nie było
Do pilnej uczennicy.
Artlist.io.
czytanki, więc polskiego mam chyba tylko jedną stronę albo dwie, reszta to jest matematyka. No ale zobaczymy.
No i dobrze, matematyka, bo z matematyki jestem najgorsza.
Najgorsza jest z matematyki?
Chyba tak.
Ja w ogóle tutaj mam jako pierwsze, mogę wam pokazać, tu mam oś czasu i ostatnio, bo ten odcinek mieliśmy nagrywać jakoś 2 dni temu, pytam Lenki, wiesz co to jest oś?
Music licensing reimagined.
A ona, no, taka do jedzenia. A ja mówię, że nie, w ogóle po pierwsze to ości się nie je w rybie.
Cicho.
<laughs> Lena to tak sobie skumała, że ość od ryby. A ja mówię, nie, oś czasu, więc no zobaczymy. Bo tutaj wiecie też, ja wam tutaj tak pokażę, tu jest przykład. Pierwszy jakby jest zrobiony, więc można samemu na to wpaść. No ale mi się łatwo mówi, ale jestem od niej starsza.
A ja widzę to w lusterku. To już chyba wiem, o co chodzi z tym.
Artlist.io.
Chyba wiesz.
No, my to robiliśmy już w pierwszej klasie.
Robiliście?
Tak.
Pierwszą kartkę i tu mamy wszystko w sumie z osi i tam jakieś kilogramy. I proszę, to jest pierwsze zadanie twoje. Myślę, że jedno z łatwiejszych mimo wszystko. Czy myślisz, że sobie z tym poradzisz?
Music licensing reimagined.
No.
No. No to patrzymy, co tam Lena wpisze i czy sobie poradzi. No i jak sobie poradzi z tymi trudniejszymi zadaniami. No w ogóle ostatnio popsułam Lenie łóżko, to jest takie story time, jak ona sobie tam robi zadanka. I będziemy kupować nowe łóżko, więc dajcie znać, czy chcecie taki filmik, jak no będzie troszkę przemeblowanie tutaj. No będzie po pierwsze nowe łóżko, nowe ozdoby do tego łóżka, bo będzie takie
Artlist.io.
What?
inne niż to. Nie chcę więcej mówić. Dajcie znać, czy chcecie taki film w komentarzu.
What?
Chyba że YouTube znowu mi wyłączy komentarze, bo ostatnio YouTube wyłącza mi komentarze pod prawie każdym filmem.
Ja nie wiem, czy o to chodzi.
Ale zapytam też się was na Instagramie.
Ej, o co chodzi? Pani!
No, ja nie mogę bardzo pomagać w teście.
Bo ja tego nie rozumiem.
Music licensing
Czego?
Czy my mamy to połączyć tak o, czy jak?
reimagined.
Dobrze, bardzo dobrze, Lenko, myślisz.
Lena mądra. <laughs>
Sobie specjalnie tą pierwszą kartkę dałam na początek, żeby Lenki nie zniechęcić, a teraz sobie przejrzę te karteczki i poukładam sobie je, moim zdaniem, takim poziomem trudności, żeby ta najtrudniejsza była na samym końcu. Tak?
Skończyłam.
Pierwsza kartka testu skończona i ja już sobie podglądywałam i Lenka ma tutaj wszystko dobrze. Ale jak mówiłam, to było najłatwiejsze. Drugie zadanie też jest z osią, więc
Ale najważniejsze, że jestem mądra.
powinno być łatwe.
Artlist.io.
Pamiętajmy, że druga klasa to też tabliczka mnożenia, której trzeba się uczyć na pamięć. <laughs> Ale to już będzie Lena miała w szkole, chociaż też ją możemy kiedyś przepytać.
Nie. Nie.
Kolejne zadanie mamy, pokaż siateczkowi, jak powinien skoczyć, by obliczyć każde z działań. Skończyłaś kolejną kartkę? Lena przy chyba drugim albo trzecim zajarzyła, że jak będzie sobie rysować te szlaczki, które ma narysować, to i tak wyjdzie jej wynik, <laughs> więc jej się to potem spodobało.
Music licensing reimagined.
Kolejne może ci się mniej spodobać.
Bo jest to tutaj temperatura i dużo czytania, trzeba przeczytać dużo samemu. I zegary, ale no wiemy, że z zegarami ma...
Nie no, z zegarami akurat fajnie.
Tak?
Jo, jo.
Fajnie? No pierw musisz przeczytać sobie całe ten i musisz przeczytać ze zrozumieniem, żeby wiedzieć, co zrobić. No, tak będzie na egzaminach.
Artlist.io.
Damy ci troszkę czasu. Lena przeczytała zadanie, ale po minie wnioskuję, że nie wie, o co chodzi.
<laughs> Nie zawsze ja mam. A dobra, czytamy od początku w takim razie.
No to czytaj od początku w takim razie. No ale będziesz miał jakieś zeszyty w szkole albo kartkę, więc możesz sobie zapisać, żebyś nie zapomniała, ile stopni było u mamy po prostu.
Music licensing reimagined.
15 stopni, mówi mama, u nas jest o 3 stopnie cieplej, odpowiada ciocia, zaznacz termometr.
<laughs> Termometr.
A, dobra, nieważne. Który pokazuje temperaturę u cioci.
Czyli jak to trzeba zrobić?
No właśnie przypomnę, no bo patrz, tutaj nie mam pokazane jak ile ma ciocia, tylko jest
Artlist.io.
No ma o 3...
pokazane ile ma mama.
A ciocia ma o 3 stopnie więcej.
A
Czyli co musisz zrobić?
<laughs> już wiem, muszę odjąć.
Jak odjąć? Ona ma więcej o 3 stopnie.
No dodać.
No.
No dodać!
No to dodawaj.
Dobra, ale mogę sobie to zapisać już.
Music
Możesz sobie to zapisać.
Nie muszę liczyć na palcach.
licensing reimagined.
Pani, nie muszę liczyć na palcach, mogę liczyć na zeszycie.
No oczywiście. Z małymi trudnościami, ale Lenka sobie poradziła w obu zadankach. Teraz język polski. Proszę. Dasz radę, wierzę w ciebie.
Artlist.io.
No, jakie masz tam kolejne?
Obraz, obrazek.
Brawo!
Jej, udało mi się. Dopiero na trzecim.
Już?
Tak.
I tutaj Lenka sobie bardzo ładnie poradziła, tylko w pierwszym zadaniu miała wpisać cyfrę, a ona chciała wypisać te samogłoski tutaj, ale to nic, najważniejsze, że wiedziała, które to są samogłoski.
Music licensing reimagined.
I ostatnia karta pracy, najtrudniejsza, matematyka.
Ta najtrudniejsza.
Proszę. Dobra, i tutaj oczywiście wszystko świetnie.
Przerwa. Drun, drun, drun,
Przy dwóch ostatnich musiałam Lence trochę pomóc, ponieważ jest to mnożenie i dzielenie, no a tego jeszcze Lenka się nie uczyła, ale wspólnymi siłami udało nam się uzyskać dobry wynik.
drun. Dzielenia?
No, dzielenia.
Dzielenia się uczyliśmy.
Uczyłaś się?
Mnożenia znaczy.
Mnożenia, ale dzielenia nie.
No, wspólnymi siłami się udało. Będziemy ćwiczyć jeszcze, bo dobrze jest mieć wiedzę, ale Lena lubi rozwiązywać takie testy, jak jej drukuję, więc cieszy mnie ten fakt, bo zawsze coś do tej główki wejdzie przed rozpoczęciem roku szkolnego. O, nerwusek. Tak więc na tym odcinek się skończy. Uznaję, że Lena zdała ten egzamin. Myślisz, że zdałaś?
Nie.
Nie? Nie, no mi się wydaje, że zdała.
Zobaczcie, jak wygląda moja kartka.
No, Lena będzie musiała mieć chyba brudnopis, żeby sobie rozpisywać te działania. Chyba, albo w zeszycie po prostu będą to robić. No, nie możesz się doczekać drugiej klasy? <laughs> Widzicie tą radość? Ja się nie mogę doczekać już, jak będzie chodzić do drugiej klasy i zobaczymy, jak sobie Lenka moja radzi. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Ja zapraszam Was do oglądania filmu, który właśnie wychodzi i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, pa!